No, dzień dobry, dzień dobry. Zaczynamy kolejny odcinek, a bynajmniej ja zaczynam. I co się dzieje, jaka jest sytuacja? Otóż nagrywam, ponieważ będę miał flatbed, czyli będzie jakiś tam fajny załadunek. I gdzie ja jestem? Ja jestem w Woodstock. Zrobiłem dzisiaj deliverkę i to jest piątek, który dzisiaj jest? Piątek 12 maj. Także no, to filmik postaram się wrzucić od razu z kopyta. Także pewnie może 2 dni później. Jutro, pojutrze, w sobotę na weekend myślę, że wrzucę. Bynajmniej jestem w Woodstock, Ontario, czyli to jest jakieś półtorej godzinki za Toronto. Także dzisiaj rano przyjechałem Toronto, robiłem transmisję na żywo i wracam do Toronto, a dokładnie do Mississaugi. Na Mississauga to jest przy Toronto. Zmienić naczepę, ponieważ ja mam normalną naczepę boxa. Zmieniam na flatbed i muszę wracać jakieś 100 km, ponieważ załadunek jest tutaj obok mnie teraz, gdzie jestem. Miejscowość się nazywa AR, czyli A, Y, R. I załadunek mam, to jest podobno jedna część jakaś, ale nie wiedziałem teraz, czy potrzebuję łańcuchów, ponieważ nie mam za dużo łańcuchów, wiecie? Ostatnio użyłem prawie wszystkie, chyba mam może jeden, dwa, co zazwyczaj nie jest za dużo. Jeżeli towar potrzebuje łańcuchów, to zazwyczaj potrzebujesz tych łańcuchów więcej. Także zadzwoniłem na firmę, powiedzieli, że nie, spokojnie, same strapy, same pasy wystarczą. Także jak coś, jeżeli to będzie jakaś belka czy coś w tym stylu, to najwyżej ten jeden łańcuch, co tam mam, bo chyba mam jeden, po prostu wykorzystam, żeby jakoś, wiecie, zablokować tą część, żeby po prostu się nie posuwała do przodu przy hamowaniu i tak dalej, nie? Bo to pewnie coś takiego jest, bo jest dość długie rzecz podobno. Patrzcie, jaka czysta naczepa. Flatbed. Trzyosiówka. I to jest step deck. Czyli on ma stopień. To jest zwykły step deck. A ja nie wiem, jaką naczepę biorę. Wiem tylko numer naczepy. Ale jaki styl naczepy to jest? Pewnie, jeżeli to jest zwykła, normalny załadunek normalnej części jakiejś, jakiś komponent, czy nie wiadomo co, będzie zwykła pewnie naczepa, zwykły flatbed.
No dobra, to widzimy się na zmianie naczepy, to za jakieś półtorej godzinki. Potem muszę wrócić i będziemy się potem widzieć też na załadunku. Chyba muszę kamerę wyczyścić, bo brudna, co? Zobaczcie, autko na rejestracjach europejskich z Francji. W Kanadzie. Nieźle ktoś sobie podróż zrobił. Łodzią musiał przypłynąć do Kanady. To jest dopiero wycieczka. Jakie to piękne, jak waga jest zamknięta. Znaczy ona jest otwarta, ale dlatego, że jest pełna, to ją zamknęli. Dla mnie akurat. Jedziemy dalej. W Montreal.
No dobra. Przyznać się, który to wykrakał. Dzisiaj rano na transmisji, na żywo na live'ie, ktoś powiedział, kiedy będzie flatbed, no i mam. 20 na plus dzisiaj w Toronto. W sumie jestem za Toronto godzinkę. Prowincja Ontario i załadunek. Strasznie byłem mokry, cały spocony. Byłem się teraz umyć. Myłem się tutaj u nich na bazie. Tam poszedłem, mają fajne takie krany. I całe twarz, głowę, zobaczcie, mam mokre włosy. Wszystko się opłukałem i pójdę się oczywiście wykąpać. Oni kończą zmianę. I zobaczcie, użyłem tyle strapów, ile tylko się dało, ponieważ one to wszystko jest zardzewiałe. Zobaczcie, jakie to wszystko jest zardzewiałe. Dlatego stwierdziłem, że użyję tyle strapów, ile tylko się da, na wszelki wypadek. Chociaż to nie jest ciężkie. On powiedział, że to tylko kilka tysięcy funtów, czyli to chyba może 3 tony waży, nie więcej.
Także to nie jest super ciężkie, nie? A na przykład taki jeden strap, ale zdrowy, tak jak ten, jak jest zdrowy. Patrzcie, to nie jest napięte, ale to nie szkodzi, to poprawię, ponieważ jest po prostu dookoła zrobione. Ale o, tutaj jest na 1500 kg, widzicie, taki jeden jest na 1500 kg. Jak jest zdrowy, jak jest taki jak ten, to chyba się liczy 70-50% jego mocy jakby, nie? Czyli, że może się szybciej zerwać. Także jakoś, wiecie, nie ma takiej dużej mocy z boku, żeby to wszystko miało spaść czy coś takiego. Hamowanie jestem zabezpieczony, także to nigdzie nie pójdzie. A mam 2, 4, 6, 7, 8. 8 pasów. Z przodu są grube. Te grube na ile są? One są chyba na 5. Nie widzę teraz. Ale dlatego, że są właśnie takie suche i stare, to użyłem tylko ile się da, żeby po prostu się zabezpieczyć na wszelki wypadek. Nie zaszkodzi. Co prawda zajęło to dużo czasu, bo godzinkę to wszystko. A kamerowałem cofanie? Chyba nakamerowałem cofanie. Także wjechałem od razu pod to. To podnieśli wyciągnikiem. Ja podjechałem pod to do środka i to po prostu położyli. Gościu mi pożyczył, bo gdzieś mi zniknął niestety taka belka do naciągania tego. Z drugiej strony takich, potrzeba taką specjalna jest belka, żeby to wszystko ogarnąć, żeby to napiąć, naciągnąć. Wziąłem od nich takie trochę drewienko, złapałem to gumą, żeby nie uciekło nigdzie na wszelki wypadek. I jak się zatrzymam potem, to jak się zatrzymam, wykąpać się. Tutaj jest pilot w sumie. To mogę nawet od razu na pilocie, bo tutaj jestem na ten sam zjazd, jak jest parking dla ciężarówek. Zobaczcie, jestem cały czerwony z tego, z potu i w ogóle z ciepła, nie? Wszędzie poobdzierany, ale nie szkodzi. Ogarnę się zaraz szybko i jadę dalej. Zmiana mi już dzisiaj ucieka dawno, także dużo mi nie zostało. Może z 3 godziny, 4. Także przejadę Toronto, parę godzin za Toronto pojadę. I tyle. Tyle roboty. Ale z tego można zarobić troszkę chociaż, bo to flatbed i troszkę więcej płacą. Tylko ciekawe, gdzie ja zgubiłem teraz, czy w innej ciężarówce zgubiłem tą belkę do naciągania tych pasów. Czy ją gdzieś zostawiłem i mi wypadła, czy ją zgubiłem, gdzie ona jest, bo szukałem, nie mogłem jej znaleźć. Dobra, idę sobie zrobić picie. Jakieś zimne. Użyłem noża, żeby złapać strap jeden, to ja go odłożę. I lecimy w trasę. No, dzisiaj mamy sobotę.
Ja pojechałem tak daleko, jak tylko mi czas pozwolił. Dlatego jestem, zobaczcie, na takim parkingu opustoszałym. To jest Esso. Nawet nie wiem gdzie. Mam do pracy, ogólnie jestem 800 chyba kilometrów od pracy. Zobaczcie, jedyna rzecz, jaką bym poprawił, a znaczy nie chce mi się, nie potrzebuję, nie? Bo to jest bardzo lekkie. Patrzyłem na papiery. To waży 5000 funtów, czyli 2,5 tony. To jest naprawdę niedużo. Zobaczcie, taki jeden pas. Legalnie dwa pasy mogłyby to utrzymać, nie? Znaczy wiecie, każdy chce to dobrze zabezpieczyć, ale tak mówię. Ile ten pas, kurczę? Ile one mają? Mi się wydaje, że one mają 2,5 tysiąca kilogramów. No i zobaczcie, niektóre są właśnie trochę luźne, ponieważ to jest kółko zrobione i farba, i to jest zaciśnięte na farbie, już się nie ruszy. Na przykład, a z tej strony widzicie, także to podczas drogi to się po prostu wyrównało tam troszkę w lewo, w prawo. Na przykład ten będzie zaciśnięty, a tamten na przykład z tamtej strony się go naciąga, nie? Także ja to zostawiam, nie ma problemu, ponieważ mam bardzo dużo, dużo pasów. Zobaczcie. Ten jest napięty tutaj, ten tutaj też napiąłem, ten tutaj też jest napięty, nie? Także ja tutaj mam dwa razy więcej pasów minimum niż by wystarczyło, nie? Także jest rano 10. Ja zrobiłem przerwę ponad 10 godzin. Odpocząłem sobie, pograłem wieczorem, zjadłem obiad, zrobiłem kurczaki fajne. Nie? Tam. O. Ale towar fajny, super. Słonecznie dzisiaj, bardzo ciepło. Wstałem na spokojnie, bez pośpiechu jakiegoś. Nie? I co? No i jedziemy w trasę. Do pracy mam 8 godzin ileś tam. Pojadę zatankować. Teraz się wykąpię prawdopodobnie, jak będzie mi się chciało. Wczoraj się nie wykąpałem, bo mnie czas gonił. I ponieważ dlaczego mnie czas gonił? Ponieważ policzyłem, że stąd do pracy i potem z pracy do Moncton w Nowym Brunswicku miałem 1000 ileś tam, wiecie, kilometrów i ja chcę to zdążyć dzisiaj zrobić, bo prawdopodobnie mi dadzą Moncton dzisiaj. Jak nie, to jutro. Albo dzisiaj wieczorem. Także tak to wyliczyłem, żeby zrobić, żeby jak najdalej pojechać, co do minuty nawet praktycznie. Zostało mi 4 minuty, jak wczoraj tu przyjechałem, żebym mógł zabrać towar i jechać do Moncton. Bo tak to jak nie, to musiałbym siedzieć w pracy, bo jedyne co mogą mi dać, to jest z pracy do Moncton 450 km, co nie? I chcę z tym oczywiście pojechać, po co mam siedzieć na bazie. Także jak jest taka szansa, to chcę, wiecie, chcę sobie pozwolić, jak mi dadzą taki towar, żebym mógł pojechać, nie? Bo no, przyciągnęło. W korkach wczoraj siedziałem jakieś półtorej godziny jadąc przez Toronto. No.
Super, dobra. Jedziemy w trasę i to chyba będzie na tyle, nie? Nie ma tutaj, ja tego nie będę rozładowywał, ja to zostawiam w pracy. Także no, zrobię timelapsa i wystarczy. Yo!